Szkoła, praca, dzieci, sprzątanie, dorabianie po godzinach i sporo innych obowiązków. Jak w naszym napiętym grafiku znaleźć jeszcze czas na ćwiczenie? Czasu nie oszukamy, każdy z nas ma go tyle samo, dwadzieścia cztery godziny na dobę. Po odjęciu tego czasu, który jest potrzebny na sen, zostaje nam go jeszcze mniej. Tylko od nas zależy, czy wykorzystamy pozostały ten czas właściwie. To, co dzisiaj powiem, może nie będzie odkrywcze, ale mam nadzieję, że pomoże większości z Was jakoś lepiej się zorganizować. Zapraszam. Punkt pierwszy. Załatw wiszące nad Tobą pilne sprawy. Nie ma nic gorszego niż siadanie do instrumentu, kiedy Twoja głowa cały czas mieli jakieś myśli, jakieś zadania do zrealizowania, jakieś plany, coś, co zrobisz później i tak dalej. Jeżeli siadasz do instrumentu, musisz być skupiony tylko na tym, inaczej szkoda czasu. Punkt drugi. Powiedz domownikom, z którymi mieszkasz, że idziesz ćwiczyć. Określ, że potrzebujesz pół godziny na przykład dla siebie i żeby w tym momencie nikt Ci nie przeszkadzał, żeby mąż wziął dzieci i te, i tak dalej. Punkt trzeci. Przygotuj sobie stanowisko do grania. Um, czyli naszykuj wszystko, co może Ci być potrzebne do, do ćwiczenia, czyli ołówek, okulary, e, gumka do ścierania, wszystkie nuty, książki, słownik pojęć, czy cokolwiek jeszcze innego, co potrzebujesz, wodę do picia. Żeby nie odchodzić od instrumentu, ponieważ każda, każde odejście od instrumentu, wyjście z pomieszczenia, w którym ćwiczymy, jest to niepotrzebne rozproszenie, przez które po prostu tracimy czas. Punkt czwarty. Wyłącz telefon lub włącz blokowanie połączeń. Jeżeli nie korzystasz z telefonu, nie potrzebujesz go do ćwiczenia, no to zostaw go w pomieszczeniu obok albo po prostu wyłącz. Jeżeli potrzebujesz na przykład do aplikacji metronomu, no to włącz blokowanie połączeń i wyłącz transmisję, żeby nic Ci nie przeszkadzało, żeby żadne powiadomienia Ci nie wyskakiwały, ponieważ każde takie wybicie, no to kolejne sekundy, które, które po prostu tracisz. Punkt piąty. Użyj czasomierza lub minutnika do określenia czasu, ile powinniśmy ćwiczyć. Jeżeli powiedzmy ćwiczymy pół godziny, ustawiamy sobie taki czas na telefonie albo na jakimkolwiek innym urządzeniu i po tym czasie telefon na przykład daje nam o tym znać, że już ten czas minął. Nie rozpraszajmy się ciągłym spoglądaniem na zegarek, czy aby już ten koniec ćwiczenia nadszedł. A teraz kilka wskazówek odnośnie samego ćwiczenia. Podpunkt pierwszy, systematyczność. Lepiej ćwiczyć codziennie po pół godziny niż raz w tygodniu przez na przykład tam siedem godzin. Lepsze efekty uzyskamy ćwicząc naprawdę codziennie. Podpunkt drugi. Ćwicz mądrze. Przegrywanie całego utworu od początku do końca bez zwracania uwagi na wszystkie pomyłki, wszystkie jakieś tam wpadki jest totalnie bez sensu. Lepiej wybrać sobie konkretny fragment, na przykład jedną linijkę i na niej się skupić i tylko ten fragment ćwiczyć, ponieważ lepiej nauczyć się jednego fragmentu, na przykład właśnie linijki porządnie, niż przelatywać cały utwór od początku do końca. Naprawdę nic to nie da.
Punkt trzeci. Poprawiaj od razu wszystkie błędy i pomyłki. Jeżeli jest jakiś fragment utworów, który sprawia Ci trudność, to skup się na tym fragmencie, popraw to od razu. Nie odkładaj tego na później, ponieważ tak naprawdę nigdy tego nie, nie zrobisz. Punkt czwarty. Ćwiczymy wolno. Wszyscy mamy tendencję do przyspieszania, im lepiej dany utwór nam zaczyna wychodzić. Najlepiej włączyć sobie metronom na daną wartość, która nas będzie ograniczać i trzymać w danym tempie. Punkt piąty. Gdy dłużej ćwiczysz, musisz sobie znaleźć czas również na przerwy. Do tego warto skorzystać z aplikacji typu na przykład Brain Focus. Ona pozwala na konkretne ustawienie czasu, który jest na ćwiczenie i na przerwy. Każdy musi określić sobie swój interwał. Dla mnie najlepszy jest dwadzieścia pięć minut pracy na pięć minut przerwy. Uruchamiam aplikację i mogę skupić się tylko i wyłącznie na grze. Po dwudziestu pięciu minutach dostaję sygnał, że czas na przerwę i zaczyna się odliczanie pięciu minut. Więc wstaję na chwilę, szybka gimnastyka, mogę się napić, skorzystać z toalety i tak dalej. Po tym czasie ponownie sygnał, że pora wracać do instrumentu na dwadzieścia pięć minut. Czasy musimy dostosować do siebie i swoich potrzeb. Dla mnie dwadzieścia pięć na pięć to idealny kompromis. Nie zdążę się zmęczyć lub wręcz znudzić graniem, ani znowu rozleniwić podczas przerwy. A jeżeli potrzebuję jeszcze minutki lub dwóch, mogę je szybko dodać do czasu w aplikacji. Możecie pobrać także inną aplikację. To nie jest materiał sponsorowany, że ktoś mi tutaj zapłacił za polecenie akurat tej. Ja po prostu tej używam i jestem z niej zadowolony, także polecam. Punkt szósty. Nie ćwicz tylko jednego fragmentu lub jednego utworu. Nasz mózg nie lubi nudy i szybko się do pewnych rzeczy przyzwyczaja, więc może zdarzyć się tak, że jeżeli będziemy długo ćwiczyć dany fragment, to będzie on nam nadal nie wychodził. Wtedy warto sobie zmienić właśnie fragment albo zmienić po prostu utwór, spróbować sobie zagrać coś innego, żeby troszkę dać sobie mózgowi odpocząć i po pewnym czasie wrócić do tego fragmentu, który ćwiczyliśmy wcześniej. Powinno być nam dużo łatwiej i lepiej. Punkt siódmy. Zmieniamy ramy czasowe na ćwiczenie zadaniowe. Najczęściej, gdy siadamy do instrumentu, wyznaczamy sobie jakiś czas, który przeznaczymy na granie, na przykład pół godziny, godzinę, dwie. Może czasem warto zmienić sposób ćwiczenia na właśnie wyznaczanie sobie konkretnego celu, na przykład wyćwiczę perfekcyjnie trzy linijki bez względu na to, ile czasu mi to zajmie. Wtedy nam jest łatwiej określić, czy zadanie zostało zrealizowane. Lubimy odhaczać zrealizowane zadania, czyli na przykład łatwiej jest stwierdzić, czy wyćwiczyliśmy trzy linijki, niż określić efektywność ćwiczenia na przykład przez pół godziny. Punkt ósmy. Zmieniaj sposób ćwiczenia. Czasami warto świadomie sobie zmieniać na przykład artykulację, tempo, bawić się rytmem, żeby sobie urozmaicić jakoś to granie, żeby sprawiało nam to radość, żeby się tym po prostu najzwyczajniej w świecie nie, nie nudzić. Punkt dziewiąty. Zrób sobie notatki na partyturze. Nie bój się po niej pisać. Najlepiej zrób sobie dwie kopie. Jedną taką właśnie ćwiczebną do domu, a drugą taką, którą później zostawisz na, na koncert.
Podczas ćwiczenia zapisuję sobie wszystko, co może mi pomóc z ćwiczeniem. Najczęściej są to nazwy dźwięków, których nie jestem pewien, na przykład na wielu liniach dodanych. Oczywiście warto jednak pamiętać o umiarze, aby nuty były nadal czytelne. Warto sobie na początku zaznaczyć wszystkie miejsca, w których zdarzają się pomyłki. Gdy siądziemy następnym razem do instrumentu, to od razu wiemy, co ćwiczyć. Gdy wyćwiczymy dany fragment, to wymazujemy ołówek i po sprawie. Jeśli cały utwór już mamy zrobiony, to wtedy sięgamy po czystą kopię i z niej gramy. Ewentualnie przenosimy na nią tylko najważniejsze notatki, aby zachować jak największą czytelność. I to właściwie tyle. Wiem, że to nie było coś może mega odkrywczego, ale mam nadzieję, że pozwoli Wam się jakoś lepiej zorganizować i po prostu ćwiczyć i się tym nie nudzić, bo to właśnie o to chodzi, żeby czerpać z tego ćwiczenia radość. Także to na tyle. Dzięki, cześć.